Dyrektor maratonu Marek Tronina i najnowszy raport.
Witam Państwa serdecznie. Jak zwykle dziękuję za przybycie i za zaufanie, którym nas Państwo darzycie. To króciutko. W tej chwili mamy na liście startowej zapisanych 4300 zawodników. To jest więcej niż w ubiegłym roku, ale oczywiście między zapisaniem a ukończeniem jest jeszcze długa droga, więc nie ekscytujmy się tą liczbą.
Z zarejestrowanych 4300 biegaczy, z Twojego doświadczenia to przełoży się na jaką liczbę ukończonych zawodników, ukończonych na mecie?
Myślę, że trzeba od tego odjąć realnie jakieś 25%.
Ale jeszcze teraz się rejestrują, tak?
No tak, oczywiście, jeszcze się rejestrują.
Także...
Tych zapisanych jest więcej niż w zeszłym roku, jak żeśmy zamykali listę startową, no ale oczywiście tam między zapisaniem a ukończeniem jeszcze długa droga, natomiast doświadczenie mi podpowiada 20-25% to jest ubytek z listy startowej. No, 25 przyjmiemy bezpiecznie, więc to wychodzi pewnie jakieś 3400 osób, tak dobrze liczę? Coś koło tego.
No tak, dobrze. Powiedz, w tym roku też duża zmiana, że Expo jest przeniesione w ogóle poza no, tą jakby część główną maratonu. Czy nie czujesz, że tutaj jest jakieś ryzyko, że biegacze się poczują zagubieni?
No jakby zawodnicy i tak muszą dwa razy przyjść na imprezę. Raz, żeby odebrać numer startowy w przeddzień albo w piątek, a drugi raz, żeby pobiec w niedzielę. Część oczywiście odbiera tego samego dnia, ale ci akurat nie mają problemu, bo dla nich odbiór numerów jest możliwy tam, gdzie jest linia startu i mety. Czy zagubienie? To nie jest nic nienormalnego, to jest standard w zasadzie wszystkich większych imprezach. Jak pojedzie się do Berlina, jak się pojedzie do Londynu, na każdy maraton większy, zresztą nie tylko większy, to biuro zawodów, a trasa biegu to są zupełnie dwie różne rzeczy. Oczywiście u nas było fajnie do tej pory, że było to bardzo blisko w zeszłym roku, no ale niestety po pierwsze plac zamkowy jest trochę mało pojemny, a po drugie został kompletnie ograniczone możliwości stawiania na nich większych przestrzennych rzeczy, takich jak namioty czy hale namiotowe i zrobienie jeszcze biura zawodów ok, ale na przykład zrobienie większych targów, większego ekspo.
Witam Państwa sprzed hotelu Marriott. Za nami tutaj Volvo S60, które jest główną nagrodą w 32. Maratonie Warszawskim, a stoi ze mną Mariusz Nycz, dyrektor marketingu i PR-u firmy Volvo, tak? Dobrze powiedziałem?
Tak jest. Witam bardzo serdecznie.
Mariusz, Mariusz, powiedz, jak to się w ogóle stało, że Volvo postanowiło się zaangażować w taką inicjatywę, bo to chyba jest pierwszy raz, że jest sponsorem jakiejś takiej dużej imprezy sportowej, w Polsce przynajmniej.
Biegowej, tak. Znaczy, bo w sport byliśmy zaangażowani od wielu, wielu lat. Jakby mocno angażowaliśmy się w żeglarstwo czy w promocję golfa, ale fakt jest faktem, że pierwszy raz zaangażowaliśmy się w promocję biegania, aktywnego biegania.
No i co was do tego skłoniło?
Głównie pasja nasza, naszych pracowników. Bardzo dużo naszych pracowników biega od jakiegoś czasu. Pasja naszych dealerów, to są osoby, które sprzedają samochody w całej Polsce, czy też klientów, potencjalnych klientów. Z roku na rok dostrzegamy, że coraz więcej ludzi biega, aktywnie spędza wolny czas i dostrzegamy tą grupę, która jest coraz bardziej liczna. Stwierdziliśmy, że przy okazji wprowadzania tego samochodu, nowego Volvo S60, także będziemy chcieli go promować poprzez udostępnienie go jako nagrody głównej do Maratonu Warszawskiego.
Parę słów o nagrodach. To Volvo to już wszyscy wiemy, ale też dosyć duże są w tym roku nagrody finansowe, które ogłosiliście tym razem na stronie. Możesz podać, jakie są nagrody za trzy pierwsze miejsca?
Za pierwsze miejsce jest 25 tysięcy albo Volvo.
Albo, tak?
No tak, no bo możesz wygrać albo Volvo, albo 25 tysięcy. Jeżeli wygrasz Volvo, to nie dostajesz pieniędzy. Jeżeli nie wygrasz Volvo, dostajesz 25 tysięcy. Plus dla tej osoby, która jeżeli pobije rekord trasy, a nie wygra Volvo, ma jeszcze 5 tysięcy dodatkowo, czyli de facto 30 tysięcy. Za drugie miejsce 16 i za trzecie 12. Mówię z pewnym wahaniem, gdyż do końca nie jestem pewien, ale wydaje mi się, że tak.
12 chyba też sprawdziłem, tak.
Wydaje mi się, że tak.
Słuchaj, i teraz wiem, że to jest jakoś obostrzone dodatkowo właśnie tymi badaniami antydopingowymi, tak?
No tak, tak, oczywiście. Czołówka bezpośrednio po biegu zostanie przez Komisję do Zwalczania Dopingu w Sporcie zabrana na badania antydopingowe. Tam bodajże do 16 października mamy znać wyniki testów, włącznie z EPO. No i wtedy już będziemy mogli ogłosić oficjalną kolejność.
I wtedy po zbadaniu, po wynikach będziecie wypłacali nagrody dopiero, tak?
Nagrody będziemy wypłacać tak, dopiero jak będą oficjalne wyniki, jasne, no bo potem mogłyby być kłopoty z odzyskaniem nagrody w przypadku, jakby ktoś okazało się, że był na dopingu.
No tak, zwłaszcza, że na przykład niektórzy zawodnicy są daleko z zagranicy.
Dokładnie tak.
No właśnie, wiem, że zawsze z zawodnikami z zagranicy masz ten problem, że no niby oni są jakoś tam potwierdzeni, ale pamiętam, że w zeszłym roku, w trakcie dosłownie konferencji przed Maratonem Warszawskim było jeszcze dogrywałeś sprawę z Michaelem Caroney, czy...
To było na półmaratonie w tym roku, ale to nie ma znaczenia. Czy to...
A, no, no właśnie, ale jak w tym roku jest, jeśli chodzi o pewność tych zawodników, których już masz na pewno, wiesz, że przyjadą?
Tak, tak. No to jak wylądują, to ja ci odpowiem na to pytanie. Wiem, że na pewno kupowałem bilet Caroneyowi, wiem, że na pewno kupowałem bilet Johnstonowi Mayo i na pewno wiem, że wizę mają, ma większość zawodników kenijskich, ale wtorek jest bardzo ważnym dniem, wtorek przed maratonem, bo wtedy większość zawodników odbiera wizy w ambasadzie polskiej, bo tam wizy się wydaje 2 dni, wtorek i czwartek w Nairobi. I to jest właśnie dziś, dokładnie dziś, tak.
Czyli to dzisiaj.
Ja was we wtorek koło południa mam informacje gorące z Nairobi, że dostali albo i nie, bo czasami i tak bywa, ale jeszcze czwartek jest. Są zawodnicy, którzy w czwartek odbierają wizę i prosto na lotnisko jadą z tą wizą, więc większość będzie. Większość mam już potwierdzonych.
Nauczony doświadczeniem, tym co mówiłeś choćby przed chwilą, ja już w tej chwili kontraktuję mniej więcej 50% więcej zawodników niż mi jest potrzebny, bo i tak wiem, że mniej więcej tyle nie przyjedzie. To jest taki margines bezpieczeństwa, który mam po prostu.
Dziękuję bardzo i zapraszam wszystkich, jeśli nie do startu biegu w maratonie, to na trasę, żeby jak najwięcej z warszawiaków kibicowało.